Plenerowa wystawa dotycząca Jagiellonów składająca się z 14 tablic stanęła w lubańskim rynku.
Ma za zadanie wprowadzić Lubaniaków w tematykę, bardzo ogólnie w tematykę rządów Jagiellonów na Górnych Łużycach.
Tron czeski Jagiellonów obejmował również Górne Łużyce, stąd Lubań jako miasto na Górnych Łużycach pod panowanie tronu Jagiellonów się dostał. Czyli mamy taki pośredni związek z dynastią Jagiellonów panującą wtedy w dużej części Europy, między innymi w suwerennej, rdzennej Polsce. Można zobaczyć ten ślad. Drugim śladem oprócz tej wystawy jest wmurowana na ulicy Brackiej płyta upamiętniająca wizytę Anny Jagiellonki w tym mieście, bo w tym mieście ona była.
Otwarcie wystawy było jednym z elementów otwarcia tegorocznych Dni Miasta.
Oficjalnie rozpoczęliśmy obchody Dni Lubania, tutaj w sercu Starego Miasta, w sercu Lubania, otwarciem wystawy historycznej, którą przygotowało Muzeum Regionalne. Za momencik odbędzie się konferencja historyczna, gdzie będzie można zapoznać się, mam nadzieję, z bardzo interesującymi rzeczami dotyczącymi burzliwej historii naszego miasta.
W sali Rajców odbyła się minikonferencja historyczna, podczas której wygłoszono dwa wykłady dotyczące epoki Jagiellonów na Górnych Łużycach.